Adam Bronikowski nie żyje. Słynny dziennikarz i prezenter Dziennika Telewizyjnego. Adam Bronikowski, plus 86 litrów, nie żyje. Słynny dziennikarz i prezenter Dziennika Telewizyjnego odszedł 21 marca. Przez lata prowadził wiele programów publicystycznych i był jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Nie mam słów, by opisać ból mojego serca, napisał w mediach społecznościowych jego syn, Marcin Bronikowski. Adam Bronikowski, polski dziennikarz telewizyjny i prasowy, nie żyje. Mężczyzna miał 86 lat, zmarł 21 marca, o czym w mediach społecznościowych poinformował jego syn, Marcin Bronikowski. 21 marca 2023 roku o 5 rano, w i dzień wiosny, w wieku 86 lat odszedł mój ukochany tata, wybitny dziennikarz telewizyjny, erudyta i przyjaciel, redaktor Adam Bronikowski. Nie mam słów, by opisać ból mojego serca, napisał na Facebooku. Bronikowski przez lata pracował w polskich mediach, swego czasu będąc jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy telewizji polskiej. Współautor i prowadzący. Gra o milion, plusy i minusy, Tygodnik Gospodarczy, teraz, 1986 do 1991, Rozmowa na telefon, na żywo, stworzył cykl filmów dokumentalnych o Azji pod tytułem Tam, gdzie żyją tygrysy, zdobył liczne nagrody, m.in. Złoty Ekran w 1986. Po przejściu na emeryturę pozostał czynny zawodowo, publikacje m.in. w Przeglądzie Przemysłowo-Gospodarczym, Solidnej Firmie, VIP i innych. Prywatnie Adam Bronikowski był zapalonym podróżnikiem, wieloletnim członkiem Stowarzyszenia Dziennikarzy Podróżników Globetrotter. Jego syn Marcin Bronikowski jest śpiewakiem operowym.